Żółwiczek, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W tym materiale, tak jak obiecałem, wjeżdża klawiatura z Corsair'a K70 Low Profile. Bardzo fajny sprzęt, naprawdę jakość wykonania super. Taki Maybach wśród klawiatur, warta każdej złotówki. Naprawdę czuć różnicę, jak zmieniłem na tą klawiaturę, to w siódmym niebie byłem, naprawdę jest o czym porozmawiać. Przede wszystkim na uwagę zasługuje pakowanie tej klawiatury. Naprawdę wszystko jest hermetycznie, fajnie opakowane. Jak widać, mamy klawisze do wymiany. Możemy sobie wymienić klawisze na takie bardziej antypoślizgowe, też w innym kolorze, żeby zauważyć. Tutaj mamy taki link specjalny. Możemy sami przy użyciu tego wymieniać sobie klawisze, co jest bardzo fajne. Możemy te klawisze wyciągać. Super sprawa, było wszystko pięknie, elegancko zapakowane, hermetycznie. Co do tego, no pierwsza klasa, ale co się dziwić, jak taki fajny sprzęt, no to wymaga dobrego pakowania. Jakość naprawdę na najwyższym poziomie. Aluminium tutaj jest na klawiaturze, więc jest ona z aluminium. Fajna sprawa, nic się tutaj nie brudzi. Dzięki ułożeniu tych klawiszy można sobie tu wszystko wyciągać, także jak ktoś lubi jeść nad sprzętem, to odkurzaczem czy czymkolwiek może to szybko wyczyścić. Dodatkowo mamy bardzo fajne pokrętło, które nam zmienia głośność, możemy zmutować. Możemy sobie też wybrać podświetlenie. Bardzo fajna sprawa, mamy tutaj różne opcje, różne profile. Te podświetlenie RGB jest naprawdę fajne, możemy każdy klawisz mieć inaczej przypisany. Możemy, żeby tutaj nam taka fala szła, możemy sobie zmieniać w ogóle kolory, możemy mieć jeden kolor, możemy mieć statyczne, możemy mieć dynamiczne. Naprawdę podświetleń dzięki programowi iCUE jest tutaj bardzo dużo. No i wygoda. Dlaczego wygoda? No mamy podkładkę pod nadgarstki. Jak widzicie, z tą podkładką, no to no nie męczy się nam ręka, można na niej grać. Grałem ostatnio na niej chyba nie 12 godzin bez przerwy i naprawdę super sprawa. Bardzo wszystko ładnie chodzi, pomimo tego, że jest to klawiatura mechaniczna, to jest dosyć cicha. No i gumowane klawisze z takiej, nie wiem jak to nazwać, no to jest takie specjalne tworzywo. Nie dość, że przyjemne w dotyku, palce się na nie nie pocą i bardzo fajnie się klika, szybko można wszystko zrobić. Dodatkowo mamy dodatkowe klawisze tutaj, które możemy używać do przełączania czy muzyki, czy jakiegoś filmu. Wszystko jest dobrze poukładane, naprawdę układ tej klawiatury jest bardzo fajny, leży dobrze.
Nic tylko grać, nic tylko używać. No, co prawda cena jest dosyć spora, ale naprawdę warto wydać te pieniądze, bo jest to górna półka, nie jest to jakiś sprzęt dla laików, prawdziwy gamingowy sprzęt na wypasie i każdy streamer, i każdy gamer na pewno nie pogardzi tak piękną klawiaturą. A tu dowiecie się więcej, zapraszam do pokazu.